Cześć, cześć, jesteśmy sobie na dworcu w Gdyni Głównej. O, tu jest Gdynia Główna. O, jest Gdynia Główna i tego i czekamy sobie, aż nadjedzie ten pociąg. Tak z ciekawości, o, z Zielonej Góry do Gdyni jedzie. O, tutaj będzie jechał z tej strony. Dobra. No sobie jedzie pociąg. Ja nagrywam, jak wjeżdża ten pociąg do, z Zielona Góra Główna i to jest ten pociąg. I sobie jedzie. jedzie. I sobie wjeżdża. Na zdrówko. To sobie wjeżdża. O, jest. Z Zielonej Góry Głównej do Gdynia Główna, czyli nad morze jedzie. Pozdrawiam.